Witam w kolejnym odcinku Gospo w Krainie. No dzisiaj jest koszenie. No i dziś jak ten, będzie już skoszenie. Ja już tam jeden kawałek mam, sk- mam skoszony. Za domem, a już go mam zaorany, bo ja chcę skosić, za, zaorać, na, wywieźć wapna i wtedy zatarzyć i zasiać z powrotem. I ten. No to powinien szy- szybciej sobie skosić większą część tej łąki, bo to by za dużo mi, za długo by mi zajęło na odcinku. A tak to mam spokój. Do mnie już dzwonili, że dziś przyjadą na nabytki, że już są niedaleko i ja wytłumaczyłem, gdzie mają ten, bo mówię, że ja jestem na polu. I po prostu koszę trawę, a oni mówili, do, oni tam się tam ustawią gdzieś i, i się rozładują. No rozładują, no. Będą czekać na rozładunek. A za chwilę będą się jechać. No to ten. Jezus Maria. sześćdziesiąt mam trochę słabe hamulce. Ale co tam się nic nie szkodzi. O. Dobra, jadę dalej. A jakoś tak prosto mi to nie wyszło, ale co zrobisz? Tam to pole już mam, to tam, to małe tam dało tam cztery baloty z tego. Mam to spresowane i już owinięte w, ba, w te baloty, baloty siana kiszonki, no to pójdzie na siano. To pójdzie, to pójdzie na siano, to to ten. To będę musiał jakoś... Nie wiem, czy zobaczę. Jak to wyjdzie. Może od kogoś pożyczę. Coś, nie wiem, zobaczę. Bo ta moja zgrabiarka, ona coś, coś, coś z nią jest nie tak. Ona jakoś... Na tamtym polu testowałem i ona jakoś tak nie chce coś zgrabiać. Tamta, ta zgrabiarka. No to zgrabiarka przetrząsarka, ale... Ale to jakoś tego dziwnie chodzi. Dobra. Jedziemy. No widzicie, jak kilka ostatnich przejazdów, wtedy jedziemy na gospo rozładować te maszyny. Widzicie, sześćdziesiątka trochę brudna, to zawsze trochę robiła to. Musiałem to zgrabić i to zawsze jest trochę tego roboty. No ale co? Jest.
No ale to zawsze jest jakiś... Ale to... Jezus Maria. No, widzicie takie te... No bo... No i jedziemy do tego. Jedziemy, no no. Niech jadą, bo... Ja szybszy nie będę od nich. No ale to... Kostki wszystko mam pozbierane, już mówiłem w tamtym, w tamtych odcinkach. Jedno pole talerzowane, muszę, muszę wywieźć wapno na jedno, na jedno pole. A ja oczywiście zrobiłem tam trochę porządek z tym wapnem, przestawi-, no, przesypałem wap-, wapno turem. No i w trakcie przyład-, no, tego wy-, wywozu wapna w inne miejsce się Ursus rozkraczył, coś z nim jest nie tak. A nim ledwo co do garażu wjechałem, bo w, trak-, w trakcie ładowania musiałem tam, tam już... Nie, tam było nie, tam była ostatnia szufla, musiałem już ręcznie przy-, musiałem ręcznie przeładować, bo ten, bo coś ten Ursus coś nie grał. No sześćdziesiątka sobie daje radę. No już widać już no, tą moją gospodarkę. O, już, już stąd patrzę. Ja mówię, że będę nagrywał, to oni chyba... Chyba ten się... się schowali. A widzicie nową presę. No skosiłem tu trochę trawnik. A to, to nie, to z tylko kosiarką. Samochód... No kupiłem samochód pick-upa, bo...
A tu odczepię, ale też... O, nowy samochód. Ford. No już z tym... Z beczką paliwa. No tu ten facet do mnie przyjechał, zapytał, czy mam wolny garaż, bo chcę przejechać marchew. Trochę tu marchwi jest. O. Mówił, że tam trochę mogę wzią- wziąć, teraz trochę, ale wziąłem, za dużo nie chcę. No tu Ursus stoi. Umyłem go przed naprawianiem, żeby nie, żeby nie był taki ten. Tam widzicie, muszę go naprawić. Tam tu stoi niego tur i ten. Tu Deutz-Fahr z nową presą Mac, Mac, Mathale. No dość fajna presa. No widzicie, o. Tu wapno. O, pospawałem takie coś. O, do, do tych big bagów. Żeby tur, żeby tur miał trochę. No tu przywiozłem całe wapno, widzieliście, tu ten trochę zostało mi, nie wiem, czy to była łyżka. I mam zaorane. O. Zaorałem tą łąkę, będę wapno woził. Rzutnik tu mam przestawione. Na... O, tu są te cztery baty, co dały. Trochę wapno podsypałem. Dobra, będę oznaczał prasę, a tu tam nowe te. Na testy. Maszyny. Trochę w złym miejscu mi stanęli. To tak ja przejadę. No na polu będę odłączał. Albo tu przez tą ranę przejadę tyle. Gdzie tu pług ten stoi, czym to co orałem. Na początku ściągnę rozsiewacz. Z tej dużej lawety ściągnę. No rozsiewacz taki do tego. No. No. Ja może rozsiewacz na pewno chciał jakiś kupić, bo tym starym się męczyć to... No ja zobaczę, czy mi te dopłaty przyjdą. No to... O. To największe pytanie. Dźwignie się z tym? Jeszcze to weź, weź tym zjedź. Jeszcze, jeszcze ten siewnik i... A tu mówię, przywiozłem trochę gnoju, bo będę chciał pod kukurydzę wywieźć gnój.
No tu pług na tej małej lawecie. Dobra, jadę na ten pasiewnik. Ojej, oj! Jadę po obciążnik, bo coś się z tym tym dźwiga z... A to jest może na pewno. Mógł się spodziewać, że on się podniesie z tym, z agregatem, bo agregat trochę swoje waży. Gdzie tam ten obciążnik postawiony? Mam nadzieję, że go nie mam, nie mam nadzieję, że ja go z niczym nie zostawiłem. Gdzie on tu stoi? Tu go nie ma. O, tu stoi. No tu, no to mam kupione, to jest używana prasa. Prasa. Że Makhele. Dobry, dobry sprzęt, bo dobrze. Dobrze ten. No, dobra. Jadę ten. No ten agregat ściągnąć. No powiem, że on taki ciężki, on nie wydał się aż taki ciężki. Ciekawe będzie, jak on będzie nadal się podnosił. <laughs> Ale wątpię. Z obciążnikiem już nie będzie się dźwigał. Wait for. No ale co? No mówiłem, te na testy. Przetestujemy te maszyny wyboju. A nadal się nim ciężko skręca. Ciężki ten agregat, ale się nie wydaje taki ciężki. Lżejszy się wydaje. O, dobra. Teraz weźmiemy pług jako ostatni i pługiem od razu pojedziemy orać. Ale na początku sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy skinek. A teraz na które pole tu jechać? Elektryk wymaga wapno. No, jedziemy na tą górę, zobaczymy. Auto. Jedziemy tam na... Jedziemy na pole. Na tym. A obok tam, obok tej łąki, niedaleko. No ale co? Jest. O dobra. Je jedziemy. Oraz zobaczymy, jak ten pług. O. Takie moje testy pługa. Tym agregatem jadę. A nie, jedziemy jednak tam na tamto pole, to my jeszcze pod tą górę zobaczymy, jak jak on ci dawał radę pod tą górę. No tylko kukurydza do koszenia. Ale co tam. Zawsze pójdzie. Na początku zobaczymy, jak on z pługiem idzie. Na drodze to idzie ładnie. A zobaczymy, jak on pójdzie na polu, pod tą górę. To jest najgorsza góra, którą... To jest najgorsze pole, które mam, bo to jest... To jest po prostu góra. Oczywiście, jest ciekawe, jak ten pójdzie pod tą górę. Dobra, nic, nikt, nikt tu stąd nie, nie jedzie. O, patrz, zobaczymy, jak on pójdzie, pójdzie pod tą górę. O, idzie dość. Daje radę z tym pługiem. No ale co tam.
No dość ten. Nie, ten szybciej opuszcza niż ten Ursus. Ten Ursus z tym pługiem to... Mogę wam pokazać tego Ursusa, jak on tam ten, ale dobra. Mi się trudno, na następnym odcinku wam pokażę. Jak on chodzi. Jezus Maria. Trochę go ściąga z tej góry. Ale póki idzie ładnie. Dobra, to za chwilę będę kończył, tylko się obrócę, podjadę jeszcze pod górkę. Jezus Maria, niech jedzie. Dobra, jadę. Pod tą górę. O, idzie ładnie. Kurde, jakie zrobiłem. No, ale to za... zawsze. Dobra, ja będę kończył. Na razie, cześć!